Jeżeli kiedyś ktoś mówił Wam, że W S-ki na końcu produkcji to już były składane tak na odwal się i wiecie, w ogóle były fatalne, że gówniane wykonanie i do niczego się nie nadawały, psuły się, że to w ogóle był szajs, to ten ktoś nie kłamał, miał rację. <laughs> Opa. Po jeździe W S-ką koniecznie trzeba się napić, inaczej tego nie przeżyjecie. Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Tysiąca Piw i Napraw. Odcinek, który dzisiaj zobaczycie, jest oczywiście uwieńczeniem dzieła projektu W S-ki sto dwadzieścia pięć z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, która została w internecie ochrzczona jako Podstodolniak Jadowity. Znacie ją właśnie pod tym pseudonimem. Także dzisiejszy odcineczek dotyczy właśnie tej W S-ki. Jak widzicie, pracuje, jeździ, działa, świeci, jest doskonale, ale żeby powiedzieć, że jest doskonale, chyba bym bardzo mocno przesadził. Także w tym momencie trzy, dwa, jeden, otwierajcie browary i zapraszam na odcinek. Słuchajcie, na samym początku ogromne podziękowania właśnie dla Was, dla widzów, za wielkie zainteresowanie, jakie wykazaliście motocyklem, który w internecie ochrzciliśmy jako Podstodolniak Jadowity, czyli W S K sto dwadzieścia pięć z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Pierwszy odcinek, który na jej temat pojawił się na tym kanale, przebił ponad sto tysięcy wyświetleń, co dla mnie było po prostu czymś absolutnie niesamowitym, czymś, czego się zupełnie nie spodziewałem, że tak mały kanał może zyskać taką ilość, e, ogląd-, taką, tak ogromną oglądalność. Za ten pierwszy odcinek dostałem prawie tysiąc subskrypcji, co jest też dla mnie niesamowitym wynikiem. Następne odcinki, które pojawiały się na temat tej W S-ki, również cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeżeli takie treści Was interesują, to mogę Wam powiedzieć, że już wkrótce, powiedzmy za tydzień, za dwa tygodnie, pojawi się odcinek o wykopaniu, dosłownie niemalże, y, kolejnego motocykla w podobnych warunkach, w podobnych okolicznościach. Także zostańcie z nami, oglądajcie, a tymczasem lecimy z tematem. Jezu, aż muszę się napić, bo nie przeżyję tej, tej opowieści. Także jak przed chwilą widzieliście, W S K już pali, jeździ, świeci. Dla mnie jest to koniec drogi przez mękę, jaką z nią przeszedłem, bo nie sądziłem, że naprawdę motocykl tak w sumie prosty, z W S K-ami już mam do czynienia od wielu, wielu lat, ale No ta była naprawdę wybitnie trudna do zrobienia, <laughs> bo jakość jej wykonania pozostawiała wiele do życzenia i sam łapałem się po prostu w wielu momentach, głównie myślę tutaj o silniku, w wielu momentach łapałem się na tym, że trzeba bardzo, ale to bardzo dokładnie sprawdzać to, w jakim stanie jest silnik, trzeba go dokładnie pomierzyć i sprawdzić, co się do niego wsadza, co się do niego zakłada. Tutaj na każdym kroku to się na mnie mściło, więc o, naprawdę droga przez mękę, ale zakończona sukcesem. W S K w obecnej chwili jest sprawna, przejechałem na niej dosłownie na razie może ze trzydzieści kilometrów, także niewiele, ale na razie nie sprawia większych problemów. Silnik, no jak to silnik? Słuchajcie, to, że W S-ki w osiemdziesiątym piątym roku, ogólnie pod koniec produkcji, nie były najlepiej wykonane, nie jest tajemnicą i ja to, ja to oczywiście potwierdzam. E, tutaj motocykl może nie ma dużego przebiegu, ale stopień jakby zniszczenia pewnych elementów i to nie przez złe użytkowanie, tylko po prostu z wypracowania materiału, z jakości materiału, no powodował to, że był no bardzo trudny w naprawie, tak delikatnie mówiąc. To, co przeszedłem z tym motocyklem, przechodzi wszelkie pojęcie. Słuchajcie, on ma przejechane jakieś cztery tysiące sześćset kilometrów, a do roboty w nim było praktycznie wszystko. Wszystkich elementów, każdego po kolei musiałem dotknąć, otworzyć, złożyć, żeby to po prostu poprawnie działało. Silnik, no w ogóle tragedia. Ale o silniku dopiero za chwilę. Zaczynając od przodu. Koło przednie, słuchajcie, koło przednie to był w ogóle hit. Koło przednie miało ten problem, że kiedy się kręciło, ciągnęło za sobą ślimak. Wiecie, ten napęd prędkościomierza obracał się razem z kołem. Kiedy rozebrałem to koło, <laughs> okazało się, że ktoś na przykład nie założył tulejki dystansowej pod, pod taką blaszkę, która tam się znajduje, która napędza licznik. Więc wszystko kręciło się razem, wszystko było ściśnięte. Rozebrałem troszeczkę bardziej to koło i zauważyłem, że na przykład fabryka założyła do tego koła łożyska odkryte. Czyli wiecie, nie miały na kuleczkach tych takich maskownic, które obecnie są robione plastikowe, dawniej głównie były metalowe. Ktoś tego po prostu, nie wiem, założył ktoś po prostu odkryte łożyska, także piach, kurz, wszystko się tam sypało, łożyska stały dęba, kręciły się na ośce. Przez co ośka też była wyrypana i nadawała się do wywalenia. To tak na sam początek. Stacyjka. W tym egzemplarzu założona jest już stacyjka nowszego typu, która spotykana była chyba tylko w roczniku właśnie osiemdziesiątym piątym, znana później z motoroweru Romet Hard i była właśnie identyczna o oznaczeniu zero pięćdziesiąt osiem. Ta stacyjka z początku działała mi nawet całkiem nieźle, ale dosłownie parę dni temu, jak zacząłem tym motocyklem jeździć i trochę częściej jej używać, po prostu z góry się upierdoliła, urwała.
Więc kupiłem sobie nową, bo jest już ktoś, kto po prostu dorabia te stacyjki i robi je na naprawdę fajnym poziomie. Także tutaj w obecnej chwili jest założona współczesna stacyjka, nowa, taka właśnie jak być powinna, jak szła do Harta czy do W S K z osiemdziesiątego piątego roku. I póki co działa, jest w porządku, nie narzekam. Ale słuchajcie, zacząłem jeździć i na przykład zaczął mi się pierdzielić licznik. Wiecie, co się stało? <laughs> Tak nią zapieprzałem, że urwała mi się wskazówka. Naprawdę, zaraz wam to pokażę. Urwała się wskazówka. Przestał, nie, bębenek chyba liczy, chyba kilometry nabija, natomiast wskazówka leży gdzieś tam połamana, lata sobie po liczniku, więc jest świetnie. Także licznik, do licznika już muszę znowu zajrzeć. Do zbiornika paliwa nie było się co czepiać, no kierownica tutaj chyba wszystko w porządku. Jedną klamkę musiałem wymienić, bo była urwana. Siedzenie o dziwo też całkiem ładnie się zachowało. Ale już problemy z ramą, jakieś zwichrowania, drobne pęknięcia, gdzieś tam trzeba było ją podspawać. Także słuchajcie, opowieści dziwnej treści, ale naprawdę było tego sporo. Na szczęście motocykl już jeździ, ale wiecie jak to jest z W S-ką. W S C nigdy, przenigdy nie możesz powiedzieć, że jest już skończona, że już jest zrobione w niej wszystko i już do niczego się nie trzeba dotykać, nic już nie wymaga jakiejś poprawy. W W S C zawsze jest coś do zrobienia i zawsze będzie, dlatego ja nie wychodzę z założenia, że to jest koniec, że już zrobię, została zrobiona na cito i w ogóle jest już taka idealna, że, że już tylko wsiadać i jeździć i ona już się nigdy nie zepsuje, a w ogóle jak się zepsuje, to, to tam, to nic. Tutaj, tu zawsze będzie coś do zrobienia i po prostu mówię teraz Wam, że zakończyłem projekt, no ale to wiadomo, to nigdy nie jest tak, że jest koniec. Po prostu uznałem, że jak już jeździ, pali, świeci, to jest ok i taką ją chcę zostawić, właśnie taka w oryginale ma zostać. Ale wiecie co? Kurwa, jest zimno, zaczyna chyba powoli padać śnieg i zaczyna się robić ciemno, także może przenieśmy się do garażu, wstawimy sobie ją w ciepełku na podnośnik i wszystko dokładnie z bliska Wam pokażę. No i dobra, przenieśliśmy się do miejsca, gdzie jest na pewno widniej i cieplej, także mogę Wam teraz pokrótce opowiedzieć o tym, co tutaj się działo, co musiałem w niej zrobić, żeby prezentowała się jak się prezentuje. Od samego początku muszę powiedzieć tak, yy, od razu kiedy ją kupiłem, wiedziałem, że zostawiam ją w oryginale, nie będę jej remontował, nie będę jej malował. Miała być po prostu poskładana do kupy, miała być sprawna, jeżdżąca, świecąca i taka właśnie w tej chwili jest. Wypadałoby ją oczywiście tylko troszeczkę może przepolerować, bo ten lakier jest jaki jest, taki troszkę wypłowiały. Tak samo tutaj na tych wszystkich elementach widać, że, że no po prostu są nieco wypłowiałe, ale spoko, na to jeszcze przyjdzie czas. Tutaj, zobaczcie, jeden odblask mam. Jeden odblask jest oryginalny i prezentuje się świetnie. Odblaski charakterystyczne właśnie dla końca produkcji W S-ki. Z drugiej strony natomiast odblasku nie ma, natomiast jest taka, no, jest podstawa samego odblasku, brakuje samego tego, powiedzmy, szkiełka. Kiedyś może trafię, to sobie założę. Na razie takie, taka zostaje.
I jadąc od początku. Słuchajcie, koło przednie, tak jak już wspominałem, ono w ogóle <laughs> było fatalnie zmontowane. Licznik miał tendencję do kręcenia się razem z kołem, przez co wyrywał mi tutaj linkę całą od, od licznika. Kiedy je rozebrałem, okazało się, że założone są łożyska, które nie miały tych osłon takich, zaraz Wam pokażę dokładnie, o co mi chodzi. Nie miały tych osłon, o, takich maskownic, no nie? Tych maskownic nie było, tylko były łożyska, które wyglądały w ten sposób. Były całkowicie odkryte. No i wiadomo, tam sypał się jakiś piach, kurz, pył, woda i łożyska stanęły. Łożyska kręciły się na ośce, więc ośka już też była dosyć ostro wyrypana. Także ośkę też musiałem wymienić. Wymieniłem łożyska już na takie z maskownicami. Rozebrałem cały ten napęd licznika, wyczyściłem go, nasmarowałem, więc teraz jest ok, bije kilometry. A o tym, jak bije kilometry, to zobaczcie sami. Bije kilometry tak, <laughs> że aż urwała mi się tutaj wskazówka. Widzicie? O, tu leży kawałek wskazówki, a tutaj jest reszta. No, także kolejne potwierdzenie tego, jak fajnie były wykonane W S-ki na końcu produkcji. Zobaczcie, jaki ma przebieg. cztery tysiące sześćset kilometrów. I już jest do wymiany licznik. Nie będę go tam chyba naprawiał, po prostu gdzieś tam w gratach znajdę sobie jakiś lepszy i taki lepszy założę. Tutaj jeżeli chodzi o lagi, akurat chyba do lag nie musiałem się dotykać. Lagi pracują ładnie, yy, uzupełniłem im tylko olej, także tutaj spoko. Koło, opona, luks. Lampa przednia, lampa przednia też musiałem całą ją jakby zrobić, no bo tak, z przodu tutaj ramka była założona jakaś czarna od jakiegoś, nie wiem, ciągnika czy, czego, czy czegoś. Yy, tutaj szkło było założone od, od, od samochodu, zdaje się, jakiś taki zelmot, taki wiecie, no takie nic nie warte szkło. Odbłyśnik też był słaby, założyłem wszystko oryginalne, gdzieś tam w gratach sobie wygrzebałem, no i teraz nareszcie to jakoś wygląda. Tutaj tak, mamy stacyjkę. Tak jak Wam mówiłem, stacyjka, no niestety stara poległa, ta, która była oryginalna. Ta stacyjka jest współczesna i muszę Wam powiedzieć, że te stacyjki, które są robione obecnie, naprawdę dają radę. Są bardzo dobrze wykonane i nie są drogie, co najważniejsze, bo chyba dałem czterdzieści sześć złotych za tą stacyjkę, także nie tak dużo. A co się stało ze starą, to już Wam pokazuję. Stara stacyjka jest tutaj. O, i zobaczcie. No, ostrość, ostrość. O. W starej wyłamał się po prostu ten element, w który wsadza się kluczyk, więc także stacyjka gdzieś tam le- leci sobie do gratów, może kiedyś tam się do czegoś przyda. Co jeszcze odnośnie lampy? No lampa, ogólnie lampa została pomalowana przeze mnie takim lakierem strukturalnym, bo była w strasznie słabym stanie, była taka mocno wypłowiała, porysowana. Odtłuściłem ją i takim lakierem strukturalnym trysnąłem. Ogólnie wygląda to całkiem nieźle, jak dla mnie, do takiej W S-ki.
która ma być y, taka, no wiecie, nie, niezbyt idealna, wygląda to dobrze. To samo zrobiłem z boczkami. Tutaj one też były takie mocno y, zniszczone, też odtłuściłem je, pomalowałem takim lakierem strukturalnym. Są takie troszkę chropowate, ale wyglądają naprawdę fajnie i, i mi się to podoba, tak? Dla mnie jest to ok. Tutaj jeżeli chodzi o kierę, no to urwana była, zdaje się, ta klamka, nie, nie ta, ta klamka była pęknięta tutaj w połowie, założyłem drugą oryginalną klamkę. Teraz już jest ok. Tutaj więcej chyba nic. Gdzieś tam też w gratach miałem taką oryginalną kedrę. Tutaj bez tej katedry, którą się tak ochrzciło w internecie, chociaż to nie jest katedra, tylko brama krakowska. To co tutaj jest na troszeczkę starszych W S-kach. Natomiast w ostatnich nie było już tej katedry, także kedra bez katedry wylądowała sobie tutaj, tylko troszkę ją będę musiał jeszcze podkleić, żeby ładnie tutaj leżała. Zbiornik jak to zbiornik, w miarę czysty w środku. Musiałem tylko e, ogarnąć trochę kranik, bo tam był lekko zasyfiony, ale póki co mm, paliwo idzie, nie zatyka się, więc jest ok. Gaźnik, e, to nie jest gaźnik od niej. Gaźnik od niej poleciał do fajansu, bo miał urwany tutaj e, gwint. Nie dało się nakręcić tej nakrętki, a zresztą w ogóle był gówniany, jak go rozebrałem, tam właściwie nic się z niego nie nadawało. Głowica została od tego motocykla, cylinder już nie, cylinder, jeżeli dobrze pamiętacie, zmieniałem, jest to Almot. Cylinder aluminiowy, taki właśnie jak powinien być w tym roczniku. No mówię, nie jest to oryginał, jest to Almot, zamiennik, ale wygląda, wygląda spoko, naprawdę może być. Tutaj mm, reszta, dół silnika jest właściwie od tego motocykla, oprócz wału korbowego. Wał oryginalny wyleciał do śmieci, bo się do niczego nie nadawał, był tak rozpieprzony, że głowa mała. Później założyłem drugi wał, który, jeżeli dobrze pamiętacie, okazał się krzywy. Krzywy wał wyleciał, wleciał następny, który miałem gdzieś na półce, tam mam jakiś taki zbiór różnych wałów. Znalazłem taki, który miałem po regeneracji i wleciał sobie tutaj, więc już teraz jest spoko. Skrzynia, biegi, wszystko chodzi. W silniku, tak jak mówiłem, problem był z karterami, bo w miejscu, w którym wsuwa się, w którym wsuwa się uszczelniacz, zaraz wam pokażę, może tu. <clears throat> O, chodzi mi o to miejsce. Tutaj pod tą zębatką, tu wsuwa się uszczelniacz i on po prostu gładziutko palcami sobie wchodził, więc no, <laughs> jakość obrabiarek, które wtedy pracowały w zakładach w Nowej Dębie, które wytaczały te otwory, po prostu była tragiczna. No i co rzutowało oczywiście na jakości tego silnika. Nie tego, bo ten pochodzi z lat tam czterdziestych, pięćdziesiątych, ale tego silnika naprawdę szajs. Dobra, lecąc dalej. <clears throat> Tutaj w sumie rama spoko. Szkoda trochę, że w ostatnim roku... U, już ktoś do mnie dzwoni.
Dobra, za chwilę. Tutaj szkoda trochę, że pożałowali z mocowaniem silnika, bo we wszystkich poprzednich modelach mocowanie było takie podwójne, gdzie tutaj przykręcało się śrubę i tu ta blacha miała taki kształt takiej łódeczki. Tutaj z niewiadomych przyczyn przyoszczędzili i zrobili mocowanie tylko do, do górnego tego mocowania, więc no słabo, trochę słabo. Powinno to być jednak tutaj mocowane, bo tutaj no pękało to i no, nie zdawało to egzaminu. Słabe to troszkę. Dalej lecąc, siedzenie zachowało się w całkiem fajnym stanie. Tutaj właściwie no jakieś tam, jakaś mała dziurka, ale to tam walić to. Amortyzator spoko, niewylany, jest ok. Tylne koło tak samo jak przednie miało założone łożyska odkryte. Oczywiście wymieniłem już je na takie właściwe. Lecąc dalej, tutaj no tylna lampa, instalację do tylnej lampy musiałem poprawić, bo była przetarta od koła. Tutaj kiedyś widocznie dyndała i przetarła się od opony. Lampa tylna, taka, którą znamy lepiej z Rometa Harta, tutaj już w pełnej okazałości, ładnie, ładnie świeci, nie ma z tym problemu. No ogólnie W S K, słuchajcie, prezentuje się w ten sposób. Jest to jakby koniec tego projektu, można by to tak nazwać, bo już większych jakichś zmian w niej nie planuję robić. Ona jest sprawna, pali, jeździ, świeci, więc taka docelowo, w założeniu taka miała być i taka jest. Oczywiście jeżeli z czasem na przykład znajdę ładniejsze elementy, typu na przykład w lepszym stanie zbiornik, no to sobie podmienię, tak. Drugi odblask również, jeżeli gdzieś trafię, to sobie z czasem podmienię, ale na tą chwilę uznaję, że po prostu podstodolniak jadowity jest skończony i już, no. Jutro akurat wybieram się na giełdę motocyklową na Motoweteran Bazar. Może tam uda mi się coś znaleźć właśnie do tej W S-ki. Jeżeli się uda, to oczywiście sobie zakupię, podmienię, założę i będzie fajnie. Jeżeli ktoś z Was będzie też również na tej giełdzie, to będzie możliwość, żeby się spotkać, wypić piwo, zbić pionę. A na tą chwilę podstodolniak skończony po wielu trudach, po wielu przeciwnościach losu, ale cieszę się, że w końcu jest sprawny, jeździ. Jak się zrobi trochę cieplej, będę nim trochę więcej jeździł. Jeszcze Wam na pewno coś o tym nagram. Jeszcze na pewno sobie założę na łeb jakieś GoPro i polecimy sobie tą W S-ką polatać gdzieś po lesie, czy po polach, czy gdzieś tam po jakichś bezdrożach. No bo papierów nie ma, także wiecie, no tak nie bardzo nią jeździ gdzieś tam po drogach publicznych. No ale fajnie, fajnie, że wróciła do żywych. <laughs> Fajnie, cieszę się, że bardzo Wam się ten e, projekt jakby podobał, że dużo tam komentowaliście i byliście tutaj jakby aktywni cały czas w tym temacie. Super, dzięki. I co? Do zobaczenia za tydzień albo jutro na Motoweteran Bazar w Łodzi. Do zobaczenia!